Cześć kochani, dzisiaj mamy środę, godzina dziesiąta rano. E, ja dopiero wstałam, w końcu się wyspałam, w końcu jestem w miarę ogarnięta. Oczywiście stara sceneria, kawa, szlafrok i jedziemy. E, dzisiaj w planach ciągi. Mm, Ja planuję zrobić sto piętnaście sto dwadzieścia na raz, pewnie pójdzie z taką techniką, że o matko, no ale mam nadzieję, że jednak się uda. Paweł ostatnio mówił, że chce zrobić dwieście osiemdziesiąt, zobaczymy, jak mu to pójdzie. Yy, Myślę, że, że bez problemu, ale tak jak mówię, zobaczymy. Wszystko będę Wam nagrywać. Teraz kończę kawę, idę robić śniadanie, ogarnąć trochę ryjek i idziemy na trening. E, ogólnie nie miałam chodzić na treningi e, teraz, e, miałam ten ciąg traktować jako ostatni trening, ale jednak e, wczoraj byłam na G P P z tego względu, że miałam maksy na siady w poniedziałek, troszeczkę mnie pospinało, jednak troszeczkę rozruszać się trzeba było. E, dzisiaj środa ciągi, w piątek wieczorem na wyciskanie, ale idę z Pawłem jako asekuracja, e, bo nawet wieczorem nie ma kogo poprosić o, o wyciągnięcie sztangi. I co? I ja, ciąg-, ja wyciskanie odpuszczam, zostawiam siłę na niedzielę. W czwartek zaczynam odwadnianie, jedynie co to od południa, więc cały dzień praktycznie na kawie, na zielonej herbacie. Znaczy się do południa, później już automatycznie zaczynam odwadnianie, żeby się zmieścić w tej kategorii, w której chcę się zmieścić. Myślę, że siła mi bardzo nie, nie spadnie, myślę, że tam może z kilogram, no zobaczymy. Jednak no, zależy mi na tym, żeby zrobić tą wagę. Vloga w sobotę Wam nagram standardowo, ale połączę go z vlogiem w niedzielę, żeby nie wrzucać dwóch osobnych filmików, bo to nie ma najmniejszego sensu. I, i filmik wrzucę pewnie albo w niedzielę wieczorem, albo w poniedziałek po południu, jak już wrócę do Rzeszowa. Nie wiem, czy będę brała komputer ze sobą, czy nie. Zobaczymy, zobaczymy jak to z bagażem i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Mam szczęście, bo hotel mam naprzeciwko McDonalda, więc zaraz po ważeniu, zanim pójdę do pokoju, idę właśnie do Maka i obok wejścia hotelu mam pizzerię, więc jestem w siódmym niebie. Więc teraz ostatecznie zabieram Was na trening. Znaczy najpierw idziemy ogarnąć ryjek, zabieram Was na trening, ciągi, trzymajcie kciuki, żeby się te sto dwadzieścia może udało. Nie wiem, nie mogę przebić tego sto trzydziestu pięciu, nie, nie mogę dojść do tego, do tego wyniku. No kurczę, nie wiem czego. Próbowałam wszystkiego, klasyka, ale yy, to, co zobaczyłam na filmiku, to nawet Wam tego nie wrzucę.
I w życiu nie będę podchodziła już do klasyka, bo no, oduczyłam się go całkowicie, jednak dźwignię mam bardziej do sumo. Także idziemy ogarniać ryjek, pakowanie na, na trening i śmigamy już na y, siłownię. Także lecimy. Czyli teraz czas na ogarnięcie ryjka. Jesteśmy w mojej łazience, moje włości. <laughs> Także jedziemy z ogarnianiem ryjka i później idziemy na pakowanie. Także na, na samym początku muszę ściąć włosy. A żeby ściąć włosy, ale będę... Eh. Na samym początku muszę spiąć włosy i będę teraz ziemniakiem. Także przepraszam, że musicie oglądać ten, ten nieszczęsny widok. Pięknie jedziemy z maseczką. Coś takiego dostałam od siostry. Jezu, jakie zbliżenie. Także zobaczmy, co to takiego. Fu. To jest czarne. No dobra. Ale będę piękna. Patrzcie na to. To się pieni. <laughs> Czuję się teraz, jakby mnie mrówki obsiadły i tak mi chodziły po twarzy. Ale, ale całkiem przyjemne, powiem szczerze. Także teraz tak muszę zostać fu, dwie, trzy minuty i będę to zmywać. I w końcu się spakuję na trening. I co my kobiety musimy robić przed wyjściem, żeby wam się podobać? No, także ryjek mam ogarnięty, włosy ogarnęłam w miarę, one i tak żyją własnym życiem. E, teraz e, pakowanie na trening i idę na ciągi. No to co, Dominik? Team piżamki? A jeśli ktoś gra na gitarze i, i może polecić mi jakiś e, fajny stojak na gitarę, bo ona tak sobie stoi w pokrowcu albo właśnie tak leży na ziemi, jak, jak widzieliście, a e, boję się zamawiać e, stojaka z niesprawdzonych aukcji, bo boję się, że któregoś wieczoru po prostu ta gitara mi walnie i będzie po gitarze. Także jakbyście mogli, to albo wyślijcie mi w komentarzu linki, nie wiem czy się da, ale chyba się da, e, albo na Instagramie, e, ewentualnie na Facebooku, jeśli ktoś mnie ma w znajomych. Ogólnie myślałam ostatnio o fanpage'u, no ale zobaczymy, jeszcze się nad tym zastanawiam. Także jakby byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście mi albo podesłali jakieś linki, albo właśnie y, polecili coś sprawdzonego.
No to ja już jestem po treningu, sukienka ściągnięta, e, także teraz idę się kąpać. E, I małe podsumowanie, sto dwadzieścia tak jak chciałam poszło. Oczywiście wiedziałam, z jaką to pójdzie techniką, dlatego nawet nie jestem zdziwiona, że, że z taką techniką, a nie inną. Nie wiem, nie mogę e, pleców ogarnąć, nie wiem, czy to kwestia brzucha, czy czego, nie mam już pomysłu, będę musiała chyba z Grześkiem od podstaw zacząć robić właśnie ciągi. Jeśli chodzi o Pawła, dwieście sześćdziesiąt poszło bez problemu, e, znaczy z problemem, bo miał iść na dwieście osiemdziesiąt, ale podczas e, amrapu zerwał sobie paznokcia i wiem, jaki to jest ból, żeby zamknąć chwyt właśnie z zerwanym paznokciem, także wcale się nie dziwię, aczkolwiek myślę, że na wyciskaniu będzie lepiej, które będzie w piątek. E, także ja teraz idę się kąpać i idę do domku już pomału zacząć się pakować na Pruszków. Tak jak mówiłam, to jest ostatni trening przed zawodami, także e, pomalutku e, idę odpoczywać, regenerować się, no i zobaczymy, jak to będzie w niedzielę. E, w takim razie zapraszam na Instagrama, gdzieś tu, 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 gdzieś tu. E, I do zobaczenia już w niedzielę albo w poniedziałek, tak jak mówiłam, skleję Wam filmik z wyjazdu i z samych startów, nie tylko moich. Także do zobaczenia.